Szanowni Państwo, to już jest ostatnia prosta. To są ostatnie dni przed wyborami, które mają ogromny wpływ na to, w jaki sposób polskie państwo, polskie społeczeństwo poradzi sobie z tymi nowymi wyzwaniami, które postawiła przed nami z jednej strony pandemia, z drugiej strony idący w ślad za nią kryzys gospodarczy. Poprzednie 4 lata, pierwsza kadencja rządów Zjednoczonej Prawicy to był czas wielu sukcesów. Byliśmy na pierwszym miejscu w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o tempo rozwoju gospodarczego. Mieliśmy rekordowo niskie bezrobocie, rekordowo niski deficyt budżetowy, równocześnie realizując najszersze w Europie programy społeczne na czele z programem Rodzina 500+. Te sukcesy w ogromnej mierze były efektem bardzo dobrej współpracy między rządem a głową państwa, panem prezydentem Andrzejem Dudą. Dzisiaj, w czasach epidemii, kryzysu gospodarczego, stoimy przed nowymi wyzwaniami. Dzisiaj musimy myśleć i działać codziennie nad tym, żeby jak najwięcej Polaków mogło uniknąć zagrożeń związanych z epidemią, ale przede wszystkim, żeby ratować polskie miejsca pracy i polskie firmy. Z całą pewnością będzie to o wiele łatwiejsze, o ile rząd Zjednoczonej Prawicy, który ma mandat do rządzenia do roku 2023, będzie mógł liczyć na harmonijną, dobrą współpracę z nowym prezydentem. Oczywiście jesteśmy gotowi do współpracy z każdym prezydentem, szanujemy werdykt Polaków, ale z całą pewnością zdecydowanie łatwiej będzie nam rządzić wtedy, jeżeli nowy prezydent będzie wyłoniony z tego samego obozu politycznego, jeżeli będzie się kierował tymi samymi wartościami, tymi samymi przekonaniami i miał te same cele, co obóz rządowy. Dlatego jesteśmy tutaj wraz z panią marszałek Renatą Janik, z panem posłem Michałem Cieślakiem, z licznymi radnymi, działaczami Porozumienia, żeby przekonywać wszystkich mieszkańców ziemi świętokrzyskiej do oddania głosu na kandydata, który w sposób najlepszy będzie reprezentował interes naszego kraju i w sposób najlepszy będzie współpracował z rządem.
Czy są jakieś pytania Państwa?